System BaseLinker może generować faktury oraz paragony dla każdego Twojego zamówienia. Możesz tworzyć rejestry sprzedaży, możesz również zupełnie za darmo fiskalizować swoje paragony. Oczywiście Twoje konto BaseLinker musi być opłacone, aby ta opcja zadziałała. Jeżeli jednak potrzebujesz podłączyć zewnętrzny system księgowy do systemu BaseLinker, to jest taka możliwość. Wtedy każda faktura oraz każdy paragon, który zostaje utworzony w systemie BaseLinker, może być automatycznie przekazany do Twojego systemu, w którym aktualnie pracujesz. Żeby dodać system księgowości online, musisz przejść do zakładki Integracje, a następnie wybrać Dodaj integrację. Systemy księgowe znajdują się w części Księgowość. Na moment nagrywania tego filmu mamy trzydzieści dwie integracje. Wybierasz integrację, z której korzystasz, na przykład iFirma, i wprowadzasz wymagane dane. Różne integracje księgowe wymagają różnych informacji, na przykład iFirma wymaga jedynie podania loginu oraz kluczu A P I faktura. Zobaczmy inną integrację. W przypadku WFirmy musisz po prostu zalogować się do swojego konta WFirma. Wybranie tego przycisku zielonego Podłącz konto WFirma przeniesie Cię do strony logowania do WFirmy. Po dodaniu integracji fakturowni przejdźmy do jej ustawień. W tym miejscu decydujemy, co ma się wydarzyć w momencie, gdy faktura zostaje utworzona w systemie BaseLinker. Pierwszym ustawieniem, które zmienisz, będzie zdecydowanie, czy chcesz dodawać faktury z numeracją BaseLinkera, czy używać kolejnych numerów z numeracji serwisu fakturownia kropka p l. Przede wszystkim musimy odpowiedzieć na dwa pytania. Czy chcesz, aby od razu po utworzeniu faktury oraz paragonu był on przekazywany do fakturowni? Wybieramy wartość tak albo wybieramy wartość nie. Pamiętaj, że przekazać tą fakturę i paragon zawsze możemy ręcznie, klikając na liście faktur oraz paragonów. W dalszej części pokażemy, jak zbiorczo eksportować już wystawione faktury z systemu BaseLinker do fakturowni. Więc tutaj wybieramy odpowiednią wartość, jeżeli chcemy, żeby od razu była przekazana. Następnie wybieramy, czy klientowi w BaseLinkerze ma być wyświetlana faktura z fakturowni czy BaseLinkera. Jeżeli wysyłasz klientowi maila i w tym mailu w załączniku masz fakturę i zaznaczysz tutaj tak, no to zostanie wysłany wzór z fakturowni. Oczywiście, aby to zadziałało, musi ona być wcześniej przekazana do fakturowni. Jeżeli nie, no to wtedy będzie wysłany wzór z BaseLinkera. Czyli wybieramy tak, jeżeli chcemy przekazywać klientom faktury i paragony z systemu fakturowni.
Następnie wybieramy stawkę ryczałtu, ryczałt dla przesyłek, czy przekazywać kod produktu do systemu fakturowni. Jeżeli w fakturowni masz ustawiane powiązanie produktów po numerze S K U albo E A N, to tutaj musimy wybrać jedną z dwóch wartości. Chodzi o to, że jeżeli faktura jest przekazana do fakturowni, a skojarzenie następuje po numerze E A N i fakturownia rozpozna produkt po numerze E A N, to stan magazynowy w magazynie fakturowni jest ściągany. Fakturownia, jako jedna z nielicznych integracji księgowych, ma możliwość wysyłania stanów magazynowych z fakturowni do BaseLinkera. Dlatego ważne jest tutaj, żeby każda faktura, odpowiednio powiązana za pomocą właśnie E A N u albo S K U, pomniejszała te stany magazynowe. Dalej możemy wpisać S K U przesyłki, jeżeli masz ustawione jakieś S K U przesyłki w systemie fakturowni. Dalej możemy wprowadzić dane dotyczące paragonu. Możemy dodać dodatkowy opcjonalny komentarz do faktury, komentarz do paragonu. Możemy zdecydować o tym, czy przekazujemy dane kupującego na paragonie. Możemy dodać notkę prywatną. Możemy dodać również informacje z pola informacje w opisie faktury w BaseLinkerze do fakturowni. W polu informacje w ustawieniach faktury możesz dodać tagi. Tagi te same, których używamy w szablonie e-mail, pobierające informacje z zamówienia bądź produktu. Dodatkowo, czy chcesz przekazywać numer zamówienia? Możesz przekazywać ten numer zamówienia ze sklepu albo z BaseLinkera. Czy przekazywać imię, nazwisko wystawiającego, czy przekazywać dane odbiorcy faktury oraz czy faktury mają być wyświetlane w innej walucie, czy ma dokonane być przewalutowanie. Tak samo jeżeli chodzi o paragon, możemy również połączyć metody płatności, jeżeli oczywiście sposoby płatności mają być powiązane z tymi, które masz w fakturowni. Czy przekazywać datę płatności, czy pokazywać pozycję V A T zero dla W D T, czy przekazywać kod G T U, czy przekazywać split payment oraz pozostałe ustawienia V A T, O S S, datę księgowania i tak dalej, i tak dalej. Kolejna zakładka to jest eksportuj dokumenty, czyli w tym miejscu możemy eksportować utworzone wcześniej faktury oraz paragony do systemu fakturowni. Możemy tutaj również zastosować opcję wyeksportuj wszystkie faktury ponownie, czyli przekazane zostaną wszystkie faktury, które wcześniej nie były przekazane do systemu księgowego. W kolejnej zakładce powiązujemy serię numeracji faktur w BaseLinkerze do tych, które masz w fakturowni. Pamiętaj, że w przypadku fakturowni, zanim powiążesz tę serię numeracji, musisz utworzyć odpowiednie działy. Każdy dział w fakturowni to jest osobna seria numeracji faktur. W tym momencie, w tym miejscu one będą widoczne.
Jeżeli potrzebujesz na jednym koncie fakturownia rozdzielić dane dwóch firm, to możesz użyć do tego dwóch serii numeracji faktur, tworząc w ten sposób różne serie numeracji faktur i wiążąc je z seriami w BaseLinkerze, możesz tworzyć faktury dla dwóch różnych firm. Dzieje się tak, ponieważ nie możemy do systemu BaseLinker podpiąć dwóch różnych kont fakturowni. Kolejna zakładka to jest powiązanie typów płatności. Powiązujemy to, co mamy w BaseLinkerze, z tym, co mamy w fakturowni. Kolejne zakładki dotyczą synchronizacji cen oraz synchronizacji stanów magazynowych. Te dwie zakładki nie są rzeczą częstą, jeżeli chodzi o integracje księgowe. W przypadku fakturowni jest taka funkcjonalność. Nie każda integracja księgowa ma jednak możliwość przesyłania stanów magazynowych oraz cen bezpośrednio do magazynu BaseLinkera. Żeby sprawdzić, czy faktura została przekazana do systemu księgowego, na przykład do fakturowni, możesz wejść w zakładkę Zamówienia, Faktury, a następnie na liście faktur zobaczyć, czy ta ikona, w tym przypadku F od fakturowni, jest wypełniona. Jeżeli jest wyszarzona, to znaczy, że faktura ta nie została przekazana do fakturowni. Możesz ją w tym miejscu ręcznie przekazać do fakturowni, klikając tą ikonę. Czy chcesz przekazać? Klikamy tylko tak. Sprawdzić to również możesz bezpośrednio na karcie zamówienia. Jeżeli mamy utworzoną fakturę, to tutaj po prawej stronie powinna być faktura z fakturowni, czyli powinna być dodatkowa ikona oraz informacja z numerem właśnie faktury, ale w systemie fakturowni.